Cześć, witajcie. Kilka dni temu była zapowiedź testów podkładek marki Savio. Bardzo niedrogich, ale dobrych jakościowo podkładek, które niedawno dopiero co weszły do sprzedaży. Zadałem Wam pytanie w tym zwiastunie, czy najpierw chcecie podkładki typu Control, czy podkładki typu Speed. No i zdecydowana większość odpowiedziała, że Speed, więc dzisiaj właśnie te szybsze wersje podkładek przetestujemy. Dokładne ceny każdego z rozmiarów tych podkładek macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i przed nami jeszcze całkiem świeże na polskim rynku podkładki marki Savio. Mamy dwie serie. Serię szybką Speed, czyli te, które mamy tutaj, pod wspólną nazwą Turbo Dynamic. Mamy też wersję Control, czyli takie bardziej chropowate podkładki dla osób lubiących mieć maksymalną kontrolę nad sensorem. Te przetestujemy w kolejnym filmie. Natomiast dzisiaj skupimy się właśnie na tych wersjach Speed. Co je wyróżnia? Przede wszystkim charakterystyczne logo i kolorystyka czerń oraz czerwień. Wszystkie cztery rozmiary mają w prawym górnym rogu logo Savio. Enter the game, taki jest napis. Mamy dobrej jakości obszycia. Od spodu jest oczywiście guma, warstwa antypoślizgowa, żeby te podkładki dobrze trzymały się na biurku czy na innej powierzchni. Obszycia są bardzo dobrej jakości, sama powierzchnia jest mega gładka. Za chwilkę sprawdzimy to przy pomocy tych dwóch myszek i zrobimy też troszeczkę testów programowych pod kątem poprawności działania sensorów na tych podkładkach. Jeśli chodzi o wymiary, dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt milimetrów, czyli dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, jeśli chodzi o centymetry, dwa milimetry grubości. To jest najtańsza i najmniejsza podkładka, idealny kwadrat dla osób, którzy potrzebują tylko i wyłącznie powierzchni dla swojej myszki. Jeśli chodzi o samego gryzonia, to podkładka jest w zupełności wystarczająca, jeśli używacie średnich lub wysokich wartości D P I. Jeśli używacie niskich D P I, czy jesteście tak zwanymi low sensowcami, to lepsza będzie dla Was ta już ogromna podkładka, której wymiary to już czterysta pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt. Mamy ponownie kwadrat, ale mamy tutaj już trzy milimetry grubości, czyli podkładka jest po prostu grubsza. Tutaj miejsca dla naszego gryzonia jest już więcej niż trzeba. W każdym kierunku mamy mnóstwo miejsca. Oczywiście pod warunkiem, że macie tyle miejsca na biurku, ponieważ jest jeszcze trzecia opcja, a jest nią, można powiedzieć, mniejsza z wielkich podkładek, czyli rozmiar L siedemset na trzysta i ponownie trzy milimetry grubości. Podkładka, która zmieści się na większości biurek i pozwala tutaj już niewielką klawiaturkę, na przykład T K L-a jakiegoś postawić, plus mamy troszkę miejsca dla myszki. Mianowicie w górę i w dół wystarczająco, po bokach też. Jeśli macie dużą klawiaturę, to raczej wybierzcie podkładkę X L, która ma wymiary dziewięćset na czterysta i też trzy milimetry grubości. Wtedy macie już wystarczającą ilość miejsca, żeby postawić i dużą klawiaturę, i zostanie jeszcze sporo miejsca dla myszki. Jeśli chodzi o testy ślizgu, przeprowadzimy je na największej podkładce, ponieważ ma ona po prostu największą powierzchnię. Na początek myszka Roccat z naprawdę dobrej jakości ślizgaczami. Myszka dość ciężka i zobaczmy, jak się sprawdzi. Zobaczcie. Myszka przemieszcza się praktycznie bez żadnego oporu. Jedyne, co ją w końcu hamuje, to naciąg przewodu. Tak więc zachowuje się ta myszka jak na lodowisku, a podkładka typu Speed właśnie ma być śliska, ma być szybka i taka też właśnie jest. No i niedrogi, przyzwoity optyk marki Havit, gdzie ślizgacze są troszeczkę bardziej podstawowe, ale to właśnie jest tutaj ważne, ponieważ tam mamy myszkę klasy premium, tu mamy myszkę raczej z tanich, bo siedemdziesiąt złotych około kosztuje, więc nie jest droga. Dlatego też jakość użytych materiałów jest tutaj troszeczkę bardziej adekwatna do ceny. Więc zobaczmy, czy takie mniej topowe ślizgacze, bardziej podstawowe, też tak samo sobie poradzą. Uwaga, również ta myszka przemieszcza się bez żadnego problemu, z podobnie niskim oporem jak myszka Roccata. Więc naprawdę ruch myszek po tej podkładce to jest jak ruch po lodzie. Dlatego jeśli chodzi o jakość tej powierzchni, no to jest naprawdę super. I teraz test wody. Powiem Wam, że jeśli ta podkładka w tej cenie by jeszcze miała wodoodporność, to by było szaleństwo. Nic nie było napisane, więc prawdopodobnie ma tylko taką powierzchniową, jak to większość podkładek, ale sprawdźmy. Wyleję tutaj w okolicy logo nieco wody. Ok. No i chwilkę temu dajemy. Widać, że część tam zaczęła wsiąkać, no ale nie wsiąkło wszystko jak w gąbkę, więc część tej wody utrzymuje się na powierzchni. Natomiast ona jakby nie było częściowo wsiąka, więc jest to taka podstawowa, częściowa wodoodporność. Nie można powiedzieć, że podkładka jest w pełni wodoodporna. Co robić, jak się Wam coś wyleje? Najlepiej użyć jakiejś ściereczki i to czystej, bo brudna Wam zapaskudzi podkładkę. Macie poradnik, jak czyścić podkładki. Jest na playliście o podkładkach pod myszkę na stronie głównej kanału. Tak więc pełnej wodoodporności ta podkładka nie ma. Raz, że producent tego nie zaznacza, a najtańsza podkładka z taką pełną wodoodpornością, jaką kojarzę, to jest podkładka marki Genesis, jakieś dwa razy droższa. Specjalnie tutaj wymieniam inne marki, nie bójmy się mówić o konkurencji, bo konkurencja jest dobra. Podkładki Genesisa też były chwalone, bo w stosunku do ceny są dobre, ale tutaj Savio również bardzo ładnie się nam zaprezentowała. I czas jeszcze na ostateczny test, czyli test precyzji sensora. No dobrze, i czas na test precyzji sensora.
To do testów tym razem posłuży nam myszka T T eSports by Thermaltake Iris, na której recenzję też czekacie swoją drogą. Obiecałem Wam, więc zrobię ją niedługo. Myszka, która posiada dobry sensor optyczny, ale jest ogólnie niedroga. I sprawdzimy, czy w momencie najeżdżania na to logo cokolwiek się dzieje, bo na tutaj czarnej powierzchni gładkiej już sprawdzamy. Powiem Wam, że jest ładny, czysty ruch. Nie ma problemu. I teraz będę przejeżdżał od strony prawej do lewej. No i wjeżdżając na to logo, nic złego po prostu się nie dzieje. Precyzja jest tak samo zachowana, czy wjeżdżamy sobie na logo, czy poruszamy się po tym logo. I samo zejście z logo na czarną powierzchnię też tutaj nie powoduje żadnych anomalii. Przy okazji mamy płynny, przyjemny ruch. Krążą różne teorie, że podkładki kolorowe, że logo, że coś to tam przeszkadza. Powiem Wam, że sprawdzałem to wielokrotnie na różnych podkładkach, nigdy nie przeszkadzało. Może przy jakichś wyjątkowo tanich myszkach z badziewnymi sensorami to może. Natomiast w porządnych myszkach nie ma prawa się nic dziać na dobrej jakości podkładce. W każdym razie ten test podkładka przeszła bardzo dobrze, a tej myszki wypatrujcie no za jakieś kilka dni. Postaram się w każdym razie jak najszybciej. No dobrze, czas podsumować. Czy będą tu jakieś minusy? Jeśli byśmy chcieli się uprzeć na siłę, to i tak byśmy mieli ciężko, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę stosunek jakości do ceny, bo nie dość, że ceny są tutaj śmieszne, największa podkładka oficjalnie kosztuje trzydzieści pięć złotych, to jest cena sugerowana producenta, a w takich sklepach jak Media Expert chociażby można ją kupić za dwadzieścia osiem złotych. dwadzieścia osiem złotych za podkładkę dziewięćset na czterysta na trzy milimetry to jest cena po prostu śmieszna. Tym bardziej, że ta podkładka ma dobre obszycia, świetną powierzchnię i do tego bardzo fajny wizerunek. Logo, które na tych podkładkach jest umieszczone i kolorystyka osobiście bardzo mi się podobają. I tutaj tak prosto z mostu, jakby porównać chociażby jakość tej powierzchni, czy jakość też tej gumy od spodu podkładką HyperXa, z której też często korzystam, widujecie ją w testach, to jednak pewne różnice są i widoczne, i wyczuwalne, ale weźcie sobie pod uwagę, że podkładka HyperX jest jakieś przynajmniej cztery razy droższa, więc w tych cenach naprawdę nie ma co wybrzydzać na te podkładki. Są dobrej jakości, mają świetną cenę i myślę, że te podkładki naprawdę długo posłużą, jeśli będziecie też przy okazji odpowiednio o nie dbać. Pamiętajcie, na playliście z podkładkami pod myszkę pierwszy film, tam jest opisane i wyjaśnione, Jak dbać o podkładki pod myszkę. Nie wystarczy jej rzucić na biurko i używać, trzeba raz kiedyś też o to zadbać. A jak? Sprawdźcie w filmie. Jeśli chodzi o rekomendacje mojego kanału, to w ostatnich miesiącach przyznaję je bardzo ostrożnie, a tak prawdę mówiąc nie pamiętam, kiedy ostatnio przyznałem rekomendacje, ale tutaj w przypadku tych podkładek będzie to świetny moment, aby przyznać rekomendację mojego kanału za genialny stosunek jakości do ceny. Oby więcej tak przystępnych cenowo, a jednocześnie dobrych jakościowo produktów pojawiało się na naszym polskim rynku. Oczywiście nie brakuje produktów super premium typu Razer, SteelSeries, Roccat, ale nie okłamujmy się, nie wszystkich stać na klawiaturę za sześćset czy siedemset złotych. I jak już jesteśmy przy klawiaturach, mam zapowiedź od Savio, że będą za jakiś czas od nich klawiatury mechaniczne. Brzmi ciekawie, śledźcie kanał. Pamiętajcie, jeśli ten film Wam się podobał, a nie subskrybujecie jeszcze z jakiegoś dziwnego powodu mojego kanału, no to jest dobry moment, żeby kliknąć ten mały czerwony przycisk i zostać subskrybentem. Ja Wam z góry za to dziękuję. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!